Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj widzicie mnie w takim looku porannym, jeszcze taka opuchnięta, bez makijażu, z podkowami pod oczami, no ale trudno, bo wstałam sobie o godzinie prawie 7. Nie mogłam w ogóle spać. Miałam okazję, żeby sobie pospać do wpół do ósmej i nie pospałam. No nie wiem, ja w ogóle nie mogę spać w weekendy. Zawsze się budzę taka 6:30, 6 i już po prostu jestem wyspana, nie chce mi się spać, chcę wstawać, więc wstałam sobie. Wstałam sobie, jeszcze Luna mnie <laughs> zaczęła lizać. Ona w ogóle ma obsesję na punkcie rąk. Jak ona zobaczy rękę, dłoń, to zacznie ją lizać, zacznie chodzić po mnie, zacznie skakać po mnie i to jest taki po prostu mój poranny budzik. I nieraz naprawdę się tak zdarzyło, że na przykład Julian zaspał do roboty, a Luna na niego wyskoczyła. No i dobrze, że wyskoczyła, bo Julian by się spóźnił. Także no taki nasz mały poranny budzik z tej Luny jest. Dzisiaj mamy niedzielę, 21 grudnia i dzisiaj jest piękna data, ważna data w naszej rodzinie, no tak, w naszej rodzinie, bo to są urodziny mojej mamy. Już nie będę mówić, które, bo nie wiem, czy mogę, ale no piękne, o, powiem tak, piękne urodziny. Już nie będę więcej zdradzać. Już chyba raz w sumie w jakimś vlogu powiedziałam, ile ma lat, ale nie będę powtarzać, bo nie wiem, czy mogę, czy ona mi na to pozwala, też nie wiem, czy ona ogląda moje vlogi, czy nie. Więc tak, są urodziny mojej mamy. Mam nadzieję, że jeden z prezentów dojedzie dzisiaj, ponieważ w czwartek albo w piątek, coś takiego było, może w piątek, zamówiliśmy z Julianem piękny, duży bukiet róż, to znaczy tam był multikolor tych kwiatów i jeszcze do tego merci takie mniejsze, więc mam nadzieję, że to dojedzie. Ogólnie nie można było wybrać sobie za bardzo, o której godzinie, żeby dojechało, więc ja tam ustawiłam, że chyba od 9 rano do którejś tam, ale wydaje mi się, że moja mama dzisiaj będzie szła do pracy, bo mają pracować podobno jeszcze przed świętami teraz. I nie wiem, czy ten kurier, o której dostarczy tą paczkę i mam nadzieję, że ktoś będzie w domu, bo ja ogólnie tam była jakaś, na przykład dodaj jakieś uwagi, mogłam napisać, że w razie czego jakby nikogo nie było w domu, to żeby zostawili pod domem, ale nie napisałam, zapomniałam totalnie z tego wszystkiego. Więc mam nadzieję, że ktoś będzie w domu. <laughs> Mam nadzieję, że mój tata się nie przerazi, że to mama dostaje kwiaty od jakiegoś Romea, <laughs> bo to wiecie, nieraz chłopaki mogą sobie cokolwiek pomyśleć. No ale coś, jak coś, to bukiet to jest ode mnie i od Juliana. Nie od jakiegoś tam kawalera z drugiej ręki.
<laughs> No, także wysłaliśmy jej kwiaty i w tej paczce, która została wysłana właśnie do Polski od nas tutaj z Anglii, dałam również mamie prezent. I teraz zastanawiam się, czy powiedzieć bratu, że jednak mogą otworzyć tą paczkę, bo w sumie tam jest jej prezent na urodziny. A ona też 24, bo miałam właśnie, żeby otworzyli te prezenty 24. No bo wtedy też się otwiera prezenty, tak? Ale nie wiem, kurczę, bo tam właśnie jest jej prezent na urodziny. Jeżeli ona dzisiaj ma te urodziny, no nie wiem. Nie wiem, muszę pomyśleć nad tym. Może akurat faktycznie, żeby otworzyli sobie, powiem im, żeby otworzyli sobie dzisiaj. Zobaczymy, co to będzie. A jak na razie, no to tak. Później sobie w ogóle zadzwonimy do mamy, ale to już wieczorem, bo ona pewnie będzie szła do pracy i tak koło pewnie 19 sobie zadzwonimy, 18, coś takiego. Zanim ona wróci, zanim ona, wiecie, się wykąpie, zje, no to akurat. I tak, zaczynamy dzisiejszy dzionek. Dzisiaj mam jedną klientkę na rzęsy, cały czas tylko pracuję i pracuję. Więc tak, mam klientkę na rzęsy. Julian też jest w pracy, dzisiaj pracuje, jutro też pracuje, we wtorek też pracuje. U nas <clears throat> w poniedziałek ja normalnie idę do pracy. Później coś nasza w ogóle ta menadżerka główna mówiła, że będzie się starać o to, żebyśmy w poniedziałek po lunchu poszli po prostu do domu w poniedziałek i już zostali po prostu do 5 stycznia w domu, więc fajnie by było i bardzo bym chciała to, tylko że no wiadomo, to będzie taki jakby urlop niepłatny, no ale takie w sumie 1,5 dnia to jest, no jest trochę wiadomo, ale no fajnie by się siedziało w domu, nie? Także nie wiem, zobaczymy, co to będzie, czy nas puszczą do domu, czy nie, a jeżeli nie, no to będę miała po prostu urlop od 24 grudnia do 5 stycznia. A jeżeli puszczą, no to od połowy poniedziałku do 5 stycznia. Także super, mega się po prostu cieszę i mam nadzieję, że sobie odpocznę w tym domu. W tę Wigilię. No w tę Wigilię, tak, w tą Wigilię. Raczej nic nie będę takiego gotować. Pewnie pójdziemy do Jonuta albo coś, zobaczymy, co to będzie z tego wszystkiego. Jeszcze nic nie będę tak, wiecie, kombinować, <laughs> myśleć, bo to jeszcze kilka dni zostało. Ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Jeszcze dzisiaj nie wiem, co w sumie będziemy robić. Na pewno muszę zrobić klientkę, później chcę sobie zrobić rosół, ale to rosół chyba wstawię sobie właśnie przed klientką, żeby on się mi te 2 godzinki podgotował fajnie.
I później na pewno muszę troszkę dom posprzątać, chociaż może w poniedziałek to zrobię. Jeżeli nas puszczą do domu, to będę miała w sumie czas, więc może faktycznie w poniedziałek. A dzisiaj jeszcze muszę sobie paznokcie pomalować. Wczoraj zrobiłam sobie wszystkie skórki, żeby mieć dzisiaj lżej, więc dzisiaj muszę sobie pomalować paznokcie. I co? I zrobić zakupy, bo lodówka świeci tylko światełkiem. <laughs> No, także nie przedłużam po prostu dalej, bo się rozgadałam jak zawsze i po prostu zaczynam. Zapraszam Was na kolejnego vlogmasa. Zaczęłam przygotowywać sobie wszystko na sałatkę warzywną. Może jest trochę za wcześnie, bo jeszcze mamy, czekajcie, ile? Dzisiaj jest niedziela, poniedziałek, wtorek, w środę już jest 24, więc no trochę za wcześnie, ale sobie to wszystko pomrożę i przygotowuję sobie wszystko na sałatkę warzywną, bo osobno dzisiaj na obiad zrobiłam <laughs> rosół i też ten rosół mi się gotuje już 2,5 godziny, więc powinien być dobry. Jeszcze potrzymam go takie z pół godzinki, żeby był idealny i ja po prostu nieraz nie wiem, co robić z tych warzyw i z tego mięsa, z rosołu, więc zrobię tą sałatkę warzywną. Osobno już wrzuciłam jajka, ziemniaki z marchewką. No i będę robić taką bardziej rumuńską tą sałatkę warzywną, bo u nich w Rumunii się dodaje też kurczaka. Właśnie będzie z rosołu ten kurczak. I tak, zabieramy się za obiad. Ale totalnie nie wiedziałam, co dzisiaj gotować, bo mam na nic siły. Kocie, zejdź mi z tego blatu. Masakra z tymi kotami. Miałam, że sobie dzisiaj jeszcze posprzątam dom, ale mi się nie chce. I też jest niedziela, więc pasuje odpocząć. Się nauczyła wychodzić przez okno i teraz tak będzie wychodzić. No i miałam, że teraz zadzwonię do mamy, ale ona jest chyba w pracy. Jeszcze muszę do brata napisać, czy faktycznie jest w pracy, czy nie. No i zadzwonimy do niej na laptopie. <laughs> Z laptopu to znaczy. I zobaczymy, czy jest w pracy, czy nie. I zaśpiewamy jej trochę 100 lat, nie? No czemu nie? Kurczę. Ciekawa jestem w ogóle, o której te kwiatki jej dowiozą. Ale pewnie będzie gdzieś z rana. Ogólnie brałam to z takiej firmy nowszej, nie pamiętam, Flowers coś tam, nie pamiętam już dokładnie. Więc brałam pierwszy raz.
I zobaczymy, czy dojdzie, bo raz pamiętam, że miał dostarczyć chyba właśnie na 21, a dostarczył dzień po i nawet nikt mnie nie poinformował, że przesyłka będzie spóźniona, więc no lipa, ale to nie było z tej firmy, to było z innej firmy. Więc tak, warto po prostu się komunikować pomiędzy sobą. No, także ja się zabieram za obiad i nie wiem, co będę robić. Chyba sobie paznokcie zrobię świąteczne już. A w ogóle rozmawiałam z moją klientką, mówiła, że w każdym domu, to znaczy u nich zawsze kupowało się gwiazdę betlejemską, bo to symbolizuje dobrobyt. Ja tak myślę, przecież ja mam gwiazdę betlejemską, więc super. Jeszcze mi nie obumarła, bo zazwyczaj co roku ona, no, więdnieje, a ta na razie się trzyma, więc jest super. Ja kocham gwiazdy betlejemskie właśnie na święta, bo są takie świąteczne, nie? Święta bez gwiazdy betlejemskiej to nie są święta. Także no, fajnie. Fajnie, że w ogóle mi o tym powiedziała, bo sama nie wiedziałam, co to symbolizuje. No, także teraz wiemy, że symbolizuje dobrobyt. Pamiętajcie, żeby kupić gwiazdę betlejemską na święta. Dobra, ja się nie rozgaduję, idę kończyć ten rosół i chyba pójdę sobie zrobić paznokcie. Bo co mam do roboty? Nie mam nic. Na zakupy nie wiem, czy pojadę. Jak nie, to się jutro pojedzie. Może nas akurat puszczą szybciej do domów. Więc może jutro. Zobaczymy, co to będzie. Przecedziłam sobie rosół i właśnie mam tutaj te wszystkie marchewki, nie marchewki, więc mi się to przyda do zrobienia tej sałatki. Ja zazwyczaj nie przecedzałam nigdy rosołu, zawsze moja mama właśnie dodawała i marchewkę do środka, i ten pietruszkę, i to wszystko, ale wydaje mi się, że lepiej jest przecedzona. Także no, idę kończyć rosołek. Luna, nie wchodź mi tu, proszę cię. Ja cię kręcę, jak ty mnie denerwujesz, dziewczyno. Wszystko muszę odkażać znowu. Co chwilę tylko latam z tym odkażaczem. No, także lecę robić sałatkę teraz i czekam jeszcze właśnie na te jajka, ziemniaki i tak dalej. Muszę pranie wstawić i takie to życie. Teraz kawa. Zjem sobie rogalika chyba. I takie no, takie to życie. Dobra, zabieram się za robotę, bo dużo gadam, a mało robię.
Jadę teraz na szybko do Lidla po takie naprawdę skromne, malutkie zakupy, bo jedynie co muszę kupić to 3 bagietki dla Juliana, to nic nowego. Groszek, bo się okazało, że nie mam groszku do tej fasolki warzywnej, sałatki warzywnej. Rogalika mojego ulubionego muszę sobie kupić. I co? I coś jeszcze miałam sobie kupić, chyba mleko. Ale to wezmę małe. Dużego mi nie trzeba. Małe mleko. Muszę w ogóle o tym pamiętać, bo moja głowa to jak skleroza normalnie. I chciałabym sobie kupić pierniczki, bo nie miałam w ogóle czasu, żeby upiec swoje pierniczki. I po drugie, tak mnie chyba 2 albo 3 dni temu naszła ochota na pierniczki i nie miałam ich, a byłam z Julianem. Julian mówił, chodź weźmiemy pierniczka. Ja mówię, nie, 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 nie trzeba. Tym razem wezmę. <laughs> No i chyba tyle, więcej nic takiego nie muszę kupować, więc to naprawdę takie malutkie, skromniutkie zakupki. Nic poza tym. A u nas zimno dzisiaj. Nie wiem ile stopni, ale jest bardzo duża mgła i z tego, co wczoraj czytałam, bo na Facebooku cały czas jest pokazane, że niektóre loty na przykład do Krakowa, że są właśnie przekierowane na inne te lotniska, do Katowic i tam gdzieś jeszcze, nie wiem dokładnie gdzie, ale są przekierowywane przez tą właśnie mgłę. I teraz do nas przyszła ta mgła i jestem ciekawa, ile ona się utrzyma, bo zamiast śniegu to tutaj w Anglii panuje taka jesień. Jest tylko mokro, wietrznie czasami, na drzewach jeszcze takie stare liście wiszą. No, taka jesień. Ale to normalne w Anglii. <laughs> Nic nowego, także no, może gdzieś tam, nie wiem, w Londynie to ładniej by wyglądało. U nas tutaj w miasteczku, no jest taka ponura jesień, że tak powiem. Mogłoby sypnąć. Szczerze powiem wam, że tęsknię za śniegiem. Nie, że jakimś nie wiadomo, chociaż takim konkretnym śniegiem chciałabym jeszcze raz tak zobaczyć, taki konkretny śnieg, bo już naprawdę dawno nie widziałam. Kiedy ja byłam ostatnio w zimie w Polsce na przykład? Nie pamiętam szczerze. Może z 7 lat temu? Nie no, z 6 na pewno. Więc tak to od tamtego czasu tutaj może sypnęło z 2 <laughs> razy max i to tak sypnęło, że zaraz, wiecie, stopniał ten śnieg. Tak jest, właśnie taka jest pogoda w Anglii. Lipna. No ale trudno. Ja jadę do tego sklepu, nie będę dłużej przedłużać i co? I później muszę się napić kawy, bo tak mnie suszy od kawy, że muszę. Muszę, bo się uduszę. No, a teraz jedziemy do tego Lidla I tak. Cisza, spokój. Silnik tylko działa. Nic się nie dzieje. Julian w pracy, trzeba korzystać, póki jest cisza. Dobra, nie gadam, tylko jadę. Do zobaczenia po Lidlu. Miały być małe zakupy, a jednak trochę wyszło. Kupiłam całą zgrzewkę wody, żeby była, żeby nie brakło tej wody. Dwa ręczniki papierowe, bo to się przydaje, zwłaszcza jak robię rzęsy. Cztery rogaliki, moje ulubione, zaraz je będę wcinać, bo już mam taką ochotę na nie. Nie wiedziałam, które pierniki wziąć, więc ostatnią pakę wzięłam takich. Nie wiem, czy będą dobre, czy nie, oby. Jajka, jedną szczoteczkę do zębów, Kinder Bueno, tu też chrupki wzięłam do pracy, 5 bagietek, jeden krem do rąk, bo Julian się ostatnio skarżył, że ma strasznie suche ręce. I kolejne pierniki, bo nie mogłam się zdecydować. Ja pamiętam, że te zawsze w Polsce jadłam i mi mega zawsze smakowały, więc mamy dwie opcje. Jak to się nazywa? Zapomniałam, ale to wzięłam. Paszteta dla Luny. Luna, zejdź z blatu. Ile razy ja mam cię prosić, ty moja kobieto najdroższa. Dwa razy groszek do tej sałatki warzywnej. I jedno mleko małe. I ziemniaki też wzięłam. Żeby były, żeby nie brakło. I za wszystko dałam tylko 20... Ile to było? Jejku, 28,85, a myślałam, że 20 funtów, no ale dobra. Także no nie jest to dużo chyba, nie? Nie wiem w sumie. Ale chociaż trochę zakupów jest. Pierwszy raz pobiłam swój rekord. <laughs> Nie wydałam dużo w sklepie. Więc jestem z siebie dumna. Teraz to wszystko pochować, skończyć tą sałatkę warzywną i relaks. Kawa musi wlecieć, bo nie mogę już. Dobra, idę kończyć sałatkę warzywną. Muszę wszystko tu teraz wysterylizować, całe blaty, bo mi Luna tutaj już poskakała i idę na chill out.
Usiadłam sobie tak na chwilę z tą kawą i rogalikiem. Skończyłam już całą sałatkę, więc tyle dobrego, ale coś czuję, że mi coś tam brakuje w tej sałatce, ale nie wiem co. Totalnie nie wiem co. Nie wiem, może jak Julian przyjdzie, to zobaczy, co tam brakuje, to się później doda. I co, i teraz mam odpoczynku trochę. Wzięłam sobie, kupiłam 4 rogaliki z Lidla. Nigdy za wiele, kocham je, naprawdę je kocham z całego serca. Więc sobie teraz go przekąszę, wypiję kawkę, pooglądam jakiegoś vloga i muszę się w końcu zabrać za te paznokcie, bo ja o wszystkich dbam, <laughs> wszystkie klientki robię, a sama o siebie nie zadbam. Tyle dobrego, że byłam po prostu u fryzjera, więc chociaż włosy mam zrobione jako tako, a tak to no nie dbam w ogóle nic o siebie, więc pasuje sobie te paznokcie zrobić, ale nie będę w ogóle ich przedłużać czy coś, tylko po prostu pomaluję na mojej płytce. Takie jakie będą, takie będą i już. Ale ogólnie miałam w ogóle nie malować, bo ja zazwyczaj teraz nie lubię chodzić po malowanych paznokciach, naprawdę. Ja lubię być taka naturalna i dobrze mi z tym jest, ale są święta. Kupiłam specjalnie takie naklejki w kształcie śniegu i no i pasuje zrobić. I kupiłam specjalnie lakier czerwony, <laughs> więc no pasowałoby to zrobić. Także ja się zabieram za kawkę, rogalika, oglądam vloga i robię te paznokcie, ale to już pokażę Wam już po, nie będę nagrywać i później sobie chyba zadzwonimy do mamy, bo muszę jeszcze napisać do brata, o której ona kończy i sobie do niej zadzwonimy, zobaczymy, co tam u niej słychać. I zobaczymy, jak celebruje urodziny. Czy ma torta, czy ma świeczki, czy w ogóle w Polsce o niej pomyśleli. <laughs> No, także zabieramy się za kawę i do zobaczenia zaraz. Skończyłam na razie robić jedną rękę, <laughs> jeszcze druga mi została, ta najgorsza, bo ja jestem praworęczna i lewą ręką jest mi ciężko cokolwiek malować, więc pierwsza ręka prezentuje się tak. Nie wiem, czy wszystko widać, czy nie. Stwierdziłam, że postawię po prostu na kolor czerwony z takim basic kolorem i do tego śnieżynki. Także prezentuje się to tak. Nie jest źle, jak na mój pierwszy taki normalny manicure to jest ok. W sumie zastanawiałam się, czy robić jakiegoś Frencha, czy nie, ale trochę by to zajęło, więc nie. Na razie tak się to prezentuje. Teraz zaczynam robić drugą rękę i mam nadzieję, że to wszystko szybko skończę, bo mi się to nudzi. Tak nie lubię robić paznokci, ale trzeba jakoś wyglądać w te święta, także zabieram się do roboty.
Dzwonimy do mamy, zobaczymy, czy odbierze. Czekajcie. O. Działa?
Aha.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100... Czekaj. Widać mnie. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Czekaj, takiego szampana trzeba otworzyć.
Nie no, przestań.
Oho, pokaż od góry. Oho. No widziałam, wybierałam sama, ale to wiesz, to na zdjęciu, a na...
Nie.
Co?
O, on leży, pilnuje ich.
<laughs>